Zanim został skazany za napaść i torturowanie swojej żony, jedynym życzeniem Michaela Cartera było zobaczyć swojego psa Rockiego po raz ostatni. Ale w ponurej ciszy sali sądowej wydarzyło się coś niesamowitego. Gdy pies wszedł na salę, a ta chwila zmieniła wszystko na zawsze. Powietrze, ciężkie jak teksańskie niebo, rozciągnęło się na całe popołudnie. Michael siedział na środku sali sądowej z opadniętymi ramionami, głębokim spojrzeniem i lekko drżącymi dłońmi na kolanach. Chociaż wyglądał na zmęczonego i zdesperowanego, w jego oczach wciąż było słychać iskierkę nadziei. Złożył ostatnią prośbę o zobaczenie swojego psa, Rockiego, który towarzyszył mu w niebezpiecznej podróży wojennej w Afganistanie. Złożyła tę rozdzierającą serce prośbę do sędziego i, wbrew wszelkim oczekiwaniom, jej prośba została spełniona. Kiedy otworzyły się drewniane drzwi, wszystkie oczy skierowały się na potężnego owczarka niemieckiego. Jakby widząc swojego pana po raz ostatni, Rocky wbiegł do środka, uważnie przeskanował pokój, a gdy tylko znalazł Michaela, pociągnął za smycz i rzucił się w jego stronę. W tym momencie krótki skowyt Rockiego przeszył ciszę jak ostry nóż. Michael wybuchnął płaczem, a jego tłumione emocje nagle zmieniły się w ból. O mój Boże, wyszeptał jeden z widzów, nie mogąc opanować emocji, gdy oglądał to wzruszające spotkanie. Gdy tylko pies został spuszczony ze smyczy, Michael upadł na kolana i mocno przytulił Rockiego. Tak mi przykro. Stary! Wyszeptał drżącym głosem. Łzy spadały prawie niesłyszalnie. Kiedy przeczesywał dłońmi gęste futro Rockiego, jego oczy zwróciły się na sędziego z wyrazem bólu, jakby oczekując zmiany, cudu. Ale wtedy stało się coś nieoczekiwanego. Michael zauważył ukryte znamię pod sierścią na karku Rockiego. Każdy, kto nie był tak przywiązany do Rockiego, przeoczyłby ten szczegół. Przerażony i nie mogący uwierzyć w to, co czuje, Michael poczuł coś w rodzaju śruby zakopanej pod skórą Rockiego. Obrońca, siedzący kilka metrów dalej, był świadkiem wszystkiego. Podobnie jak zmartwiony wyraz twarzy Michaela i przerażona twarz jego żony Lei. Nagle wyciągnął kartkę papieru. Pospiesznie napisał na niej kilka słów i wręczył ją sędziemu. Wysoki sądzie, musimy natychmiast zawiesić proces. Na sali sądowej zapanował chaos. Nikt nie wiedział, co było napisane na kartce, nawet Michael. Jego oczy odzwierciedlały nadzieję. Ale ta nadzieja została szybko pochłonięta przez strach, ponieważ z jego doświadczenia wynikało, że nadzieja zawsze wiązała się z bólem. Sędzia Avery, starsza kobieta o srebrnych włosach, zerknęła na Michaela i Rockiego przez swoje ciasne okulary z mieszaną troską i wyrachowanym sceptycyzmem. Podczas swojej kadencji widziała niezliczone przypadki manipulujących oskarżonych, płaczliwe zeznania, dobre intencje, ale błędne roszczenia. Ale te nowe ustalenia mogą nie uniewinnić pana Cartera od razu. W interesie sprawiedliwości, powiedział, Przyznam obronie przedłużenie czasu na zbadanie sprawy. Sąd odracza rozprawę do czasu podjęcia decyzji. Szepty i okrzyki wypełniły salę na temat tego, jak obrażenia Rockiego i szersze zarzuty mogą się przecinać. Reporterzy rzucili się do zbierania cytatów, prawnicy przetasowali dokumenty, a sędzia uderzył młotkiem, aby przywrócić porządek. Wkrótce potem Michael został przewieziony do aresztu na wózku inwalidzkim pod specjalnymi środkami ostrożności. Pod napisem Adjourned na drzwiach swojej celi Michael zdał sobie sprawę, że żadna decyzja nie została jeszcze podjęta, choć dawało to promyk nadziei. W oczach prawa wciąż był oskarżonym, a burzowe chmury podejrzeń nie chciały się rozproszyć w poczekalni przed budynkiem sądu. Harold odwiedził Michaela i zapytał o każdy szczegół, który mógłby powiązać obrażenia Rockiego z zarzutami o znęcanie się nad małżonkiem. Czy Rocky był kiedykolwiek ranny na wojnie? Zapytał, przerzucając strony akt wojskowych Michaela. Michael potrząsnął głową na boki i zrobił minę. Ten pies nie był dobry. Mieliśmy kilka trudnych misji w Afganistanie, ale Rocky zawsze wychodził z nich bez szwanku, nawet jeśli był ranny. Ważna informacja na temat rosnącej listy elementów układanki ujawniła, że obaj mężczyźni myśleli o tym samym. Jeśli Rocky zawsze był zdrowy, to w jaki sposób skończył ze świeżymi ranami po zamieszkaniu w rezydencji Carterów? Harold potajemnie śledził Rockiego po tym, jak współczujący komornik zgodził się go uwolnić. Tymczasowo zostawili psa pod opieką Harolda i razem udali się długą wiejską drogą do posiadłości Carterów. Rozległa posiadłość, niegdyś część idyllicznego Edenu, stała teraz jako niesamowite przypomnienie wszystkiego, co poszło nie tak w życiu Michaela.
Pola były zarośnięte,
A gdy Harold zaparkował samochód, w oddali majaczyła sylwetka głównego dworu, otoczonego wysokimi, starymi drzewami. Gdy Harold zaparkował samochód, zobaczył młodego mężczyznę wychodzącego na ganek. Mężczyzna był wysoki. Miał szerokie ramiona i zrelaksowaną postawę, która sugerowała,
że był pracowity i silny fizycznie.
Harold przypomniał sobie krótką przemowę Michaela. Niejaki John Everett. Drwal lub jakiś mechanik zatrudniony w posiadłości do zarządzania wycinką drzew i pracami naprawczymi. Harold postanowił się nie wychylać, obserwując, jak Rocky rozpoznaje mężczyznę, ale nie okazywał podekscytowania. Wskazał na Michaela. Rocky wyprostował się, uszy psa cofnęły się, a w jego gardle rozległ się niski warkot. To był pierwszy znak, że coś jest nie tak. Pani Harold w milczeniu podążyła za nimi z boku domu, ostrożnie zaglądając przez otwarte okna i właśnie w tym momencie Carol zobaczyła żonę Michaela. Byli w salonie, rozmawiając dość intymnie z młodym drwalem. Język ich ciała był niezaprzeczalnie intymny. W pewnym momencie Carol wyciągnęła rękę, by odgarnąć kosmyk włosów z czoła Johna Everetta i oboje wymienili znaczące spojrzenie. Harold ukradkiem zrobił kilka zdjęć na granicy romantycznego związku, a jego serce waliło. To był właśnie ten rodzaj dowodu, który mógł ujawnić ukryty motyw stojący za oskarżeniami. Ze zdjęciami w ręku Harold zaprowadził Rockiego z powrotem do samochodu, a jego umysł wirował od możliwości. Dziwne, Surowe rany na ciele Rockiego, podejrzana bliskość Carol i Johna oraz podejrzana natura oskarżeń Michaela malowały ponury obraz dla Harolda. Harold zdecydował się określić swoje kolejne kroki w gromadzeniu większej ilości dowodów. Postanowił porozmawiać z kimś w posiadłości,
Kto mógł mieć informacje?
To było pouczające dla Harolda. Aby uzyskać wgląd w przeszłość Carol Carter i zdać sobie sprawę, że frustrujące prawdy zaczynają stawać się jasne. Carol mogła wrobić Michaela i miało sens, że John Everett był prawdopodobnie zaangażowany w jakikolwiek plan, który zorganizowała. Jeśli Carol i John byli kochankami, sensowne byłoby oskarżenie Michaela o molestowanie, idealny sposób na pozbycie się Michaela i przejęcie jego spadku. Następnego dnia, gdy Michael siedział niespokojnie w swojej celi, tajemnicza kobieta przybyła do więzienia, aby się z nim zobaczyć. Miała na sobie ciemne okulary przeciwsłoneczne i prosty beżowy płaszcz, który zakrywał większość jej ciała. Strażnicy początkowo odmówili jej wstępu, ale powiedzieli, że mają pilne informacje dla Michaela Cartera. Kiedy uzyskał dostęp, ostrożnie podszedł do żołnierza na wózku inwalidzkim. Nie mogę ujawnić swojego nazwiska, wyszeptał drżącym głosem, ale pracuję jako urzędnik w biurze rejestratora hrabstwa. Widziałem dokumenty, które pokazują, że twoja żona i ten młody człowiek, John Everett, są zaangażowani w plan przejęcia kontroli nad twoją własnością. Ziemia uprawna jest wszystkim, a ty jesteś tylko pionkiem w znacznie większym planie. Oczy Michaela zwęziły się, a w jego umyśle pojawiły się wątpliwości, ale usłyszenie tego potwierdziło, że fala gniewu i złamanego serca została wywołana.
Fałszują dokumenty.
Wymyślają zeznania, kontynuowała kobieta. Mam wystarczająco dużo dowodów, abyś mógł zacząć, ale musisz postępować ostrożnie. Oni są przebiegli. Następnie, rzucając ukradkowe spojrzenie na strażnika, wręczyła mu mały, złożony banknot i uciekła. Tymczasem w posiadłości obok Harold Rocky, który był na czatach, odkrył, że Carol i John zniknęli w małej drewnianej chatce, zwykle znajdującej się na drugim końcu posiadłości. Prowadząca tam zarośnięta ścieżka otoczona była ciernistymi krzewami i ocieniona wysokimi jaworami. Było to idealne miejsce na tajne spotkania. Harold robił zdjęcia parze wchodzącej do środka, czasami pozostając tam godzinami. Jeśli Carol naprawdę była zaangażowana we wrabianie Michaela, te tajne spotkania mogły być kluczem do rozwikłania całego spisku w jego celi. Michael wrócił myślami do tego, jak to wszystko się zaczęło. Pamiętał, jak wrócił z Afganistanu kilka miesięcy przed czasem, ponieważ poważny uraz rdzenia kręgowego zmusił go do przejścia na wcześniejszą emeryturę.
Carol powitała go chłodno,
twierdząc, że to tylko szok spowodowany jego widokiem na wózku inwalidzkim. Z czasem jednak jej wymówki stawały się coraz częstsze i bardziej podejrzane.
Każdego popołudnia miała powody, by opuszczać dwór, by odwiedzać sąsiadów, załatwiać sprawy lub uczestniczyć w lokalnych imprezach charytatywnych, a następnie wracać późnym wieczorem. Początkowo przypisywał to niepokojowi, ale im dłużej był nieobecny, tym bardziej podejrzewał, że coś się zmieniło. Była teraz damą, a wokół niej wirowały rewelacje. Wszystko wydawało się pasować do przerażającej układanki. Michael martwił się o bezpieczeństwo Rockiego. Jeśli Carol i John Everett naprawdę stali za ranami na szyi Rockiego, pies był w niebezpieczeństwie, ponieważ oni, chociaż Rocky podróżował teraz z Haroldem, miał do niego nieograniczony dostęp. Powrót do rezydencji w celu dalszych badań oznaczał prawdziwe niebezpieczeństwo. Powinieneś skontaktować się z grupą ochrony zwierząt. Obiecaj mi, że Rocky będzie bezpieczny. Nie mogę go stracić! Michael błagał Harolda podczas jednego z ich spotkań. Harold przytaknął uroczyście. Upewnię się, że nikt go nie tknie. Następnego wieczoru. Przysięgam! Służąca z posiadłości Carterów złożyła potajemną wizytę w więzieniu. Była to nieśmiała kobieta o imieniu Klara, z długą historią służby w Carter. Gosposia znalazła celę Michaela i wyszeptała przez kraty. Panie Carter, służę pańskiej rodzinie, odkąd był pan dzieckiem. Nigdy nie wierzyłam, że skrzywdzi pan panią Carter. Podała mu złożony list drżącymi rękami. Wewnątrz Michael znalazł obciążające go szczegóły. Notatki omawiające plan wrobienia go, przemoc domową, przekupionych świadków i wzmiankę o sfałszowanych dokumentach prawnych w celu zabezpieczenia całego spadku w imieniu Carol. Michael poczuł łzy napływające do oczu, gdy czytał każde słowo, ale zmusił się do zachowania spokoju. Lojalność Klary była bardzo ważna. Dziękuję. Michael stłumił swój gniew, szepcząc: bądź bezpieczna. Bezpieczna, Klaro, oni nie przestaną. Nic ośmielony listem Klary, Harold nasilił śledztwo. Przesłuchał lokalnych pracowników farmy, sąsiadów i personel, który pracował na farmie od dziesięcioleci. Odkrył, że Carol była w bliskich relacjach z Johnem Everettem jeszcze przed nagłym powrotem Michaela. Więcej obciążających dowodów pojawiło się podczas wojny. Podejrzane zapisy finansowe pokazujące duże wypłaty z kont Michaela zorganizowane przez Carol. Było jasne, że starannie zaplanowała oskarżenie Michaela o znęcanie się, zakładając niepełnosprawność i stan Michaela. Piętno stresu pourazowego po służbie wojskowej uczyniłoby go łatwym celem.
Rola Johna Everetta wydawała się być rolą wspólnika i potencjalnego przyszłego właściciela nieruchomości.
Gdy Michael zniknął, gdy sprawa została wznowiona w sądzie, Harold przedstawił Carol i Johna zdjęcia listu Klary, zeznania robotników rolnych, którzy podsłuchali podejrzane rozmowy i, co chyba najważniejsze, obrażenia Rockiego. Ekspert weterynarii stanął przed sądem i zeznał, że rany na szyi Rockiego były zgodne z celowym krępowaniem, a nawet torturami. Z pewnością nie tego rodzaju torturami, ale obrażeniami, których można oczekiwać od zwierzęcia żyjącego z kochającą rodziną. Rewelacja ta wstrząsnęła salą sądową.
Gdy zdumienie wzrosło, gdy ujawniono, że pies był źle traktowany, prawdopodobnie w celu oszukania. Fałszywa narracja o przemocy domowej, narracja, którą Carol narzuciła Michaelowi dla własnego zysku finansowego, oskarżenie wyraźnie starało się odzyskać swoją niegdyś pewną siebie postawę. Głos sędziego Avery'ego zaostrzył się, gdy zwrócił się do sądu. Dowody wskazują, że pani Carol Carter i pan John Everett zawiązali spisek w celu sfabrykowania oskarżeń o przemoc domową. Sąd nie może z czystym sumieniem prowadzić postępowania przeciwko panu Michaelowi Carterowi bez dalszego zbadania tych nowych zarzutów. Tym razem na sali sądowej zapanowała cisza, ustępując miejsce aprobującym pomrukom publiczności, a nawet asystentów oskarżyciela. Zaczynali kwestionować wiarygodność twierdzeń Carol. Kilka minut później sędzia formalnie oddalił zarzuty przeciwko Michaelowi. Głos Gawla odbił się echem od ścian sali. Panie Carter, ogłaszam, że jest pan tutaj, powiedział sędzia Avery. Po oczyszczeniu ze wszystkich zarzutów znęcania się przez panią Carter, sąd rozpocznie nowe dochodzenie w sprawie pani Carol Carter i pana Johna Everetta pod zarzutem spisku, oszustwa i krzywoprzysięstwa. Rola Rockiego w odkryciu prawdy w tej sprawie zostanie należycie odnotowana w protokole. Sprawiedliwość była znana z tego, że często dochodziła do głosu w najbardziej nieoczekiwany sposób. Gdy sala wybuchła oklaskami i wiwatami, dało się słyszeć gniewne krzyki Carol, ukrywającej się w rogu galerii. Jej oczy błyszczały jadowitą wściekłością, a John Everett patrzył na nią z równym błyskiem wokół. Wściekłe BFF rzuciły się do środka i nakazały Carol i Johnowi pozostać na przesłuchaniu. Wraz z trzaskiem sędziowskiego młotka proces, który groził zrujnowaniem życia Michaela, w końcu dobiegł końca. Uwolniony od niesprawiedliwego sędziego, w niewoli Michael wyjechał na wózku inwalidzkim z sali sądowej. Rocky, wiernie u jego boku, słońce było tuż nad głową, kąpiąc schody sądu w jaskrawym świetle. Był to odpowiedni kontrast dla ciemności i oszustwa, które w końcu się rozwinęły. Harold poklepał Michaela po ramieniu, wyczerpany, ale triumfujący. Uwolniłeś Cartera, powiedział z uśmiechem. Zabierzmy cię do domu i poskładajmy wszystko do kupy. Łzy ulgi i wdzięczności spłynęły po policzkach Michaela. Spojrzał na Rockiego, podczas gdy reporterzy roili się wokół nich. Kamery błyskały, a mikrofony kiwały się w przód i w tył. Michael zdał sobie sprawę z czegoś fundamentalnego. Wciąż toczył wojnę, ale nie był to rodzaj wojny toczonej na obcej ziemi. Była to wojna o odzyskanie życia, honoru i ochronę tych, których kochał. Ponieważ po raz pierwszy został oskarżony, poczuł iskierkę nadziei, przetrwał atak kłamstw, manipulacji i zdrady i wyszedł, niosąc ze sobą prawdę. Teraz droga przed nim polegała na wyleczeniu ran swoich i Rockiego. Michael Carter nigdy nie zapomni momentu, w którym Rocky pociągnął za smycz na sali sądowej, ani łez, które uronił, gdy odkrył ukryte blizny na swoim ukochanym przyjacielu. W ten sposób jego złamane serce stało się katalizatorem w odkryciu znacznie większego spisku mającego na celu jego zrujnowanie. Ale obecność Rockiego przypomniała również Michaelowi o prawdziwym znaczeniu Lojalność była cnotą, którą Carol i John okrutnie zignorowali. Teraz wolny od ciężaru fałszywych oskarżeń, misją Michaela była ochrona Rockiego i uhonorowanie więzi stworzonej w Afganistanie. Maszerowali ramię w ramię, weteran i pies, gotowi odbudować ukształtowane życie z prawdą i zaangażowaniem, a gdy słońce zachodziło nad rezydencją Carterów,
Michael złożył cichą przysięgę swojemu lojalnemu przyjacielowi u jego stóp,
że niezależnie od następnej bitwy zmierzą się z nią razem.